Cię zabiję. Łopatą.
Dobra, czekaj. Sorry, nie, nie bij mnie, bo ja mam mało życia. Pójdę najwyżej zaraz, teraz się uzbroję w dużo tych, bo muszę pójść po trochę wełny, jedzenia i tak dalej i tak dalej. O, zombie! Daję mięso!
Mięso zombie. No, masz zombie.
Ja zaraz... Deadnę.
Nie przetrwałeś nocy. Zombie by zaraz się spalił.
Fuck. Ciu.
No dzięki, że się tepłeś.
Ej, jak mam stąd wyjść? Ej, gdzie to jest wyjście?
Tam.
No wiesz, tyle, że tych drzwi tutaj nawalił. Mam nadzieję, że on się już zapalił, bo to są moje itemy. Jak spadł, to go zabiję. A, pal się, Mendo.
Jakby padać zaczęło, to by już miało zonka.
Moje itemy. Dobra, mam moje itemy. Ej, czego nie wszystkie? A, tu są, dobra. Dobra, mam moje itemy.
Mhm.
Jest, mam. E, ty, mam full życia.
No bo zginąłeś.
<laughs> Wiem, cieszę się. Dobra, ja tu posadzę te drzewka. Ile mi... O kurde, ile tu drzew. Ty, mam jeszcze jeden pień drewna.
Dobra, chodź tu kop na razie tego dirta.
Ja nie tylko. Ty budujesz chatę, ja dostarczam.
Dobra, to idź na dół, zabij dwie świnie. Bo dwie są potrzebne do rozmnożenia.
Zaraz.
Mam dwa nasionka, więc zaraz zrobię zboże.
Za... Ta, dwie są potrzebne do rozmnażania, a z- zabite czy no żywe?
No żywe, żywe. Tam na dole cztery łaziły. Chyba że już dwie zabiłeś.
Nie.
Chociaż, a krowy y, są gdzieś w pobliżu?
Są.
To krowy w sumie lepiej rozmnażać.
Kurde.
Kibel teraz naprawić. Wiadro wody by nam się przydało.
O, drzewo wyrosło. O właśnie, zrobię się wiadro. Zapomniałem o tym. Też się przyda.
Coś tam słyszałem o lawie jakiejś.
Idę po wodę. A no była, była.
Zaraz, mam dwie kamienne łopaty, a ja żelazną marnuję.
Też pójdę. Dobra, ile tu mam? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra. Zrobię wiaderka i pójdę po to.
No. Ciekawe jak tam szkło.
Bach.
Co?
Ej, co to ma być? Cofnęło mi. Dwa wiaderka.
A ja tu drzwi duże mam u siebie. Raz, dwa, trzy,
Ja tu sadzę te drzewa, nie mam czasu iść po to, ale później pójdę do tego cave'a, tam jest ta.
cztery.
Najwyżej się tepnę, bo tam się trudno wydostać.
Dobra, G G jakoś daje radę bez tepania.
Cholera.
W sumie G G nie ma do kogo, ale...
No.
Tak czy siak. Nie tepa się. Bynajmniej nie w czasie takich. Widziałeś kiedyś w ogóle, żeby C T S G na kanciastej wyżynie się tepnął? Ej, na kanciastej dolinie? Wyżyna to była od Bartek z Bartek.
Ej, a ty oglądałeś Bartek dwa T?
No kanciastą wyżynę. Wyżynę debili. Ale coś z niej zrezygnowali, coś im chyba serwy. No ta, mam go zasubskrybowanego.
Oglądałeś go? No ja ostatnio spróbowałam, chociaż go zbytnio nie lubię.
Bo na serwie nie chciał ci dać yy, admina. <laughs>
Ha, ha, ha! Nie, nie, nie wspominaj, bo ja go jeszcze zabiję za to. Dobra, ciul, że nie chciał dać, ale ciul, że jeszcze zabierał.
Kto? A myślałem, że mówisz ciągle o Bartku.
Mówimy o Dawidzie.
<laughs> Właśnie trochę się zdziwiłem, że wyzywasz go od ciuli. Jeszcze by na ciebie, jeszcze by na ciebie mafię nasłał i co?
My w ogóle gramy.
Mafię.
No i co to ja mówię z adresu? Mam kuzyna i co? Co powie? On ma jeszcze starszego kuzyna i co on powie? Nie wiem.
On ma jeszcze starszego kuzyna i co on tw two, i co twój mojemu?
Dobra. Ty, wiesz, jakie tam jest wgłębienie w ten, ten, tę skalę? Jakie to zajebiste.
Tam mogliśmy na pierwszą noc pójść.
Ciul, to, to jest takie duże, więc tam by się na pewno dużo tych potworów zrespiło.
Mamy taras, mamy taras, mamy taras. Tak, z dyrta buduję taras drewniany.
No. Dobra, ja szukam tylko owieczki i świnki, bo potrzeba nam. O, bar barwnika co zrobimy.
Na co nam barwnik, skoro nawet jeszcze wełny nie mamy?
Ciul, przyda się. Później jeszcze tego nie będzie, tych kwiatków. Albo mi się nie będzie chciało iść.
No to lepiej zbieraj teraz. Drewno. A nie, zostało mi jeszcze trochę. Ale i tak nie starczy już na dom.
Jest tam drewno, nie... Jest tam drewno, no to później pójdziesz sobie pozbierać, bo ja tu po tych górach szukam zwierząt. Są owce! Jest!
Ja wiem, gdzie jest duży owiec.
Będziemy mieli łóżka! O kurde! Ja pierdzielę, ile tu owiec!
Ja, za, ja zaraz idę tam do tych owiec, bo ja wiem, gdzie są owce.
<laughs> No dobrze, to pójdziesz. Wiesz, ile ja tu mam owiec?
Pamięta, pamiętasz, co ci mówiłem, kurde, nie mamy w ogóle jedzenia.
Kurde. Chciałbym tego. Fuck, dobra, trudno, ja muszę tu osiem wełny razem z tamtym. O kurde, dużo tego. Później ci powiem, ile zdobyłem wełny.
Idę tam, gdzie dużo owiec było. Wcze- bynajmniej dnia poprzedniego. W sumie dwa dni wcześniej, ale zwierzęta się nie respią, więc... Nie respią się.
Jak nie respią? J J nie słuchaj, bo on tak nie wie.
Dobra. Jo!
De no wiesz! Mogę to wyłączyć, bo będzie nam lagowało.
Nie! Poza tym nie leży. O, no chyba jesteś na tych owcach.
Do... A w, a w sumie?
Na tych co ja. No tak, widzę jakieś takie gołe owce.
A no fuck, no jestem. No właśnie ja zbieram. Jezu, ile ich tu jest.
No.
Wiesz co, będziemy mieli porządny dom.
No.
Pomóż mi ktoś.
No i idę właśnie. No, o kurde, ile tu jest jeszcze więcej owiec.
Wiem, ja to też zobaczyłem za taką górę.
Kurde, tam jeszcze cztery owce. Kurde, jakie stado! Kurde, burza.
Jezu, spokojnie będzie tak. No teraz... Burza, nie, ja mogę zrobić wieczora, mamy dom z drewna.
O kurwa. Kurde, a to jeszcze takie porządne pioruny. Jeszcze nas je y, walną. Nie chcę, w sumie wyklinamy co trzy sekundy, to wyklinać można. A najwyżej nam dom się spali. A poza tym on jest z drewna, dopóki nie wydobędziemy kobla. Bo na razie nie mamy tyle kobla.
Kuba, daj mi spokój. Cholera, kolega na mnie dzwoni. Ej, zabij tego, tego. Masz miecz.
No mam. Gins ma to. Kurde, mam trzy serduszka i zero mięsa.
Do żelaza.
Dobra, mam jedno zgniłe. Trzy w sumie, ale dobra. A jak jest trzy...
To że grizzly.
Jak już są trzy, to coś mogą dać.
O, ile tam owiec? Ej, Wojzer, idź do chaty, ja się później ci tepnę, ja tu po te owce pójdę.
Yy, nie. Nie tepniesz się, idę z tobą.
Dobra.
O kurde, jeszcze więcej.
Specjalnie.
Nie, po prostu chcę wełny.
Ja mam wełnę. Pająk, sio, ja cię nie chcę zabijać, ja będę...
Kurde, zombie z drugiej strony. Surprise. Kurde, nie trafiłem.
<laughs> Surprise. Wiesz co, będziemy mieli spokojnie stak wełny.
Stak wełny. Kurde!
LOL! Tepaj.
Ja pierw zombie zabiłem, a potem zombie zabiło mnie. Chyba że jakiś szkielet był, o którym nie wiedziałem.
O, widzę twoje itemy, nie będę ich brał.
No.
Tylko zabiję tego zombiego, poskromię cię. Aha, gin, gin, gin. Ja będziesz miał pół życia.
No. Tak, już chciałem... Nie, dobrze piszę.
Tepaj. Tepaj szybko, tam są twoje itemy.
Wyjątkowe sy...
Za tobą.
Wyjątkowe sytuacje wymagają e, wyjątkowych decyzji. O. Radykalne sytuacje wymagają...
No tak.
Kurde, więcej. Kolejna zatoka. Też fajna. Tu możesz się ty zbudować.
No to... To fajna nazwa, kwadratowa zatoka, nie ma. Rezerwujemy.
Zarezerwowana.
Kurde, trzy owce tam. Trzy owce tam na dole, ja tam idę.
Cztery w sumie. Jedna jest na wzgórzu. Kurde, jak to zajebiście wygląda. Tu można by stocznię zbudować.
Kurde, jak ja mam tam zejść?
Dobra, starczy.
Jak ja mam tam zejść? Wiesz co, ja tam...
Wracamy do domu. Ile masz wełny?
Zaczynam.
Ja mam trzynaście.
A ile masz wełny? pięćdziesiąt cztery.
To stak będzie. Stak z nadwyżką.
No, jeszcze tam mamy w domu cztery.
Ja zrobię łóżka. Yy...
O, czekaj, mam, bar mam barwnika. czternaście barwnika.
Czarnego?
Mogliśmy, mogliśmy zafarbować owce. Jaki żal.
Dobra, zmnożymy je. To te młode będziemy barwić.
Ciula nie... Ciula... <gasps> Fuck, szkielet! Haha, jestem koksem i ci nie dam.
Surprise!
Chodź tu. Surprise!
Kurde, zombie.
Ech, poszedł.
Surprise. Trz. Wałeś mnie, zabrałeś mi pół życia.
Ale przepraszam.
Byś mnie zabił.
Przepraszam. Jednak dobrym pomysłem będzie. Dobrym pomysłem będzie włączenie P W P.
Mówiłem, już mnie dwa...
Ej, daj mi mięso! Fuck!
W domu.
Daj mięso, daj mięso, daj mięso, daj mięso!
Nie, nie...
Nie mogę!
No, kurde, ja to z dwoma pająkami walczę, a ty chcesz mięso.
Mięso to głupi zombiak.
No ja nie mam ani trochę mięsa, jestem w biedzie.
Mi też się nie regeneruje.
No i dedłem. Cześć, tepaj się.
Mam oko. Lag, g, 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 g,
Jezu, spychałeś mnie. Gdzie są? O!
Lag, g, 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 g.
Ja tu zbieram barwnika.
Dobra, nagrywam na ślepo i jeszcze mi się to włączyło. No ja pierdolę.
Jezu, no, no! Wie jeden, co za no, głupi szkielet. Cholero jedna.
No dobra, już widzę normalnie, dobra. Creeper mnie goni. Drugi creeper mnie goni, szkielet.
Wiesz co, chyba...
I trzy serduszka mam. Już dwa. No kurde, sprint.
Oh shit, no ile ich tu jest, ile ich tu jest.
Chuj.
Boże no, więcej was matka nie miała. Poznaję to miejsce!
Jak widać nie.
Muszę ich powywalać, muszę ich zabić, Boże, powywalać. Gincie, no.
Kurde, to przez ten deszcz. Cały dzień przepada.
Shit, no! Dedłem. Jesteś?
Na spawnie.
Tepnąłeś się do mnie?
Nie.
Dawaj, tepaj się, tepaj się, mi dałem respawn.
Dobra, ja, ja dojdę z buta chociaż raz. Widzę, widzę oświetlone wyżyny.
Ej, nie, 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 tepnij się, nagrywasz?
Aha. Tak, chyba.
Ale odsuń się od moich itemów. I uważaj, bo tam jest szkielet przy mnie.
Jak mam nie wziąć twoich itemów, skoro ja się spawnię na twoich itemach?
Już?
No.
Dobra. No dawaj respawna, dobra.
Kurde, ja nawet nie wiem, czy mi się nagrywa. Ale powinno bynajmniej. Gin, biję cię nożyczkami, ale powinieneś zginąć.
Ej, jesteś?
No jestem tutaj. A ja sprawdzę, czy w ogóle się nagrywa, bo...
Ej, daj mi moje itemy. Gdzie one są?
W dole.
Czekaj, kolega mi spamuje, muszę mu odpisać.
Kurde. Dobra, nagrywa się, to jest pewne. Ja muszę znaleźć swoje itemy, ty myślisz tylko o sobie. Tu są te owce obcięte.
Ta, ale może byś mi moje oddał.
Ja mam twoje nożyczki tylko.
A tu są. A, to mi je oddaj. Ja te itemy wezmę swoje. Tutaj?
Dobra, widzę nasz dom, tylko ja chcę swoje itemy, tylko nie wiem, gdzie zginąłem dokładnie.
Gdzie?
A chyba tu na dole. Kurde, szkielet drugi. Gin, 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 gin. Nie żyje.
O, zombie.
Kurwda!
Gdzie on jest? Bijesz szkieleta i... O.
Ja biję szkieleta, a tu mi zombie, a tu mi creeper wyskakuje zza pleców.
Padł.
Moje itemy gdzieś tutaj są. Kurde, miałem takie fajne itemy, tyle drewna.
No fajnie. Biegnij do domu.
Ej no! To mnie tepnął! No.
Zombie cię zabiło.
Nie.
Mówię ci, biegnij do domu.
Dobra. Ja dam. Ja się tepnę.
Mm. Kurde... U moje itemy są.
Dobra, spoko, ja teraz idę poszukać swoich.
No idź w tamtą stronę.
One były...
Koło domu już.
Którą?
Tam, w tamtą stronę, gdzie idziesz, jest dom.
Tak?
No.
Dobra, czyli moje itemy są gdzieś... Aha.
No ty gdzieś już blisko domu byłeś.
No jeszcze creeper, no!
To uciekaj, a nie patrzysz się na niego.
Detonuj się, no nubie.
Ja biegnę do domu, koń.
O, zdetonował się w powietrzu.
Zaraz ci buchnie, bo pewnie ma laga.
Dobra, ciu. Nie, zdetonował się w powietrzu już.
O, widzę twoje itemy, jestem obok nich. Niestety nie zatrzymam się, bo mnie trzy klipery gonią.
Tak? Kurde, się tepam.
Panie, zaraz się zabiję.
Dobra.
Tam z tyłu na wzgórzu są.
Gdzie się... Gdzie...
Koło, te, koło tych dwóch kliperów. Kurde.
LOL! Gdzie?
Tam na, tam na górze, ta, tam są dwa klipery i obok tych kliperów...
Tutaj? Gdzie idę?
Kurde, nie, tędy nie wejdę.
O Boże, no, musieliście.
W takim dołku są. Narzekaj na deszcz, że pada.
To mogę zrobić Twitchera. Nie pozwalasz mi.
Nie, nie możesz.
O kurde, gdzie one są te itemy moje, bo ja ich nie widzę.
Na górze były. Nie wiem, może tam trochę dalej za kliperami.
Dobra, to pójdę za tymi creeperami.
Do domu, do domu, o, o zero.
Zombie mnie ściga!
No tam zombie też było. Ale mu zwiałem.
Jest! Wojzer, proszę cię, zrób, zrób timeseta. Timeseta jeden raz.
Nie, dobiegniesz tutaj. Droga już do samego domu jest czysta. Nie zespełni się nam żadnej klipy.
Czysta? Ta, ale wiesz, ile mi to oblega? No.
To nie mój problem.
No i, no i dziękuję bardzo.
No ja, ta, ja nie będę cheatował. Jak chcesz cheatować, to nie podczas nagrywania. W ogóle nie podczas nagrywania. A nie tylko podczas nagrywania w sensie teraz.
Dobra, wiem. Gdzie jesteś? Okay.
Tam na górę biegnij.
Ja poszukam tych itemów, no. Cholera.
No zaraz będzie jasno, już świta. A nie to drzewa. <laughs> Już świta, a nie to drzewa.
To nie jest takie śmieszne.
<laughs> Jak nie? No już świta, a nie to drzewa. No nie powiedz, że to nie jest śmieszne. No w sumie... No i zaraz będzie świtać.
To niech pali te głupie potwory.
Jak ma palić potwory w nocy?
No ja... Teraz to.
Dojdziesz tam, masz nie dość, że ci się życie regeneruje, a ja mam półtora serduszka, jakoś zdążyłem yy, przebiec przez całą mapę. Tą naszą odkrytą póki co. I przeżyć.